Niedozwolone od lat 0. Pamiętajcie, bo jak nie to macie wpierdol. Ciap Skład jest zastrzeżonym znakiem towarowym, jak go złamiecie też macie wpierdol. Witajcie w Need for Speed Prosie, tam gdzie czekają was różne tryby torturowania psów. Nazywam się Jacek Pasidzioch, lubię jeść odbyty zmarłych krzaków prosto z chłodnej Syberii na podnóżach kanału Syjamskiego. Mam sporą kolekcję bryczek za czas Mieszka pierwszego i dzieciństwa trzech biedronek spod Lidla. Lubię ścigać się ze swoją kolekcją martwych sąsiadów. Raz mnie wkurwili, gdy miałem 80 lat, zakładając na siebie prześcieradło i straszyli mnie nim w nocy. Pomysł na grę Need for Speed narodził się w pubie, gdzie ścigaliśmy się kto pierwszy poderwie babcię klozetową. Potem rodzice kupili mi pierwszy samochód bez silnika, a kiedy już kupiłem silnik zaatakowały mnie krety i zjadły buty. W grze przedstawiam kolekcję kolegów ze szkoły. Przyjaźniłem się tylko z koszami na śmieci z metalu, a potem przetopili to na te traktory. Źli ludzie, cholera jasna. Mam dziewczynę, ale tylko w łóżku, ale nie człowieka, tylko poduszkę. Czasem wibrafon, ale nie wiem jak to cholerstwo się obsługuje. Dlatego sprzedałem to na Allegro i kupiłem ser biały, bo moja rodzina zdycha z głodu. Tak to jest jak się pracuje jako kanibal. Ale nieważne. Ważne są oceny gry. Średnia w necie to 2%. Nieźle. Nie, do opakowania z grom dajemy nóż, by podciągnąć sobie żyły podczas rozgrywki i to znaczy by otworzyć opakowanie. Premiera w 2009 roku, ale już teraz można się ciągnąć z neta. A, i wejdzicie na www.penal24 godziny na dobę .pl, tam są fajne dziewczyny, to sobie pogadacie przez Skype'a. Teraz was żegnam.